Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie ze strojami kąpielowymi z sieciówki. Tym razem mamy C and A. Jeśli nie widziałyście poprzedniego filmu z kostiumami kąpielowymi z Kapala, to gorąco Was do niego zachęcam. Zostawię Wam odnośnik tutaj oraz na ekranie końcowym. Było tam kilka różnych kostiumów, były jednoczęściowe, było tankini, było bikini i tak też mamy tym razem. Mamy tylko jeden jednoczęściowy kostium, bo przyznam Wam się, że akurat jeśli chodzi o C and A, to nie podobały mi się pozostałe, ale jeden mi się bardzo spodobał i wyglądał na taki, który może fajnie modelować sylwetkę. Mam też jedno tankini, ale mam aż trzy, nie wiedziałam jak to pokazać, trzy bikini, ponieważ bikini akurat miało każdy inny stanik, w ogóle inaczej i inaczej wyglądało. Więc byłam bardzo ciekawa właśnie, jak dla plus size'ek one wyglądają, jakby jak się będą prezentować na takim większym ciałku jak moje. Ja z reguły w C and A noszę rozmiar około pięćdziesiąt, czasami to jest X L, dwa X L w zależności od kroju, od modelu. Jeśli chodzi o stroje kąpielowe, to nie miałam nic z C and A do tej pory, więc trochę przyznam Wam się, że nie do końca wiedziałam, jaki rozmiar powinnam zamówić i tak się trochę motałam pomiędzy właśnie X L, dwa X L, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, trochę tak wiecie, nie do końca wiedziałam, także zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądać. Ja kilka z tych stroi przymierzyłam wcześniej, przynajmniej po to, żeby wiedzieć, czy w ogóle w nie wejdę i czy będę miała co nagrywać. Na szczęście wygląda na to, że chyba większość się uda. Także przechodzimy w takim razie do prezentacji. Wszystkie oczywiście linki do strojów macie na dole, jeżeli któryś Was zainteresuje, to możecie kliknąć, może będzie jeszcze dostępne online. Z tego, co się orientuję, to wydaje mi się, że one mogą być też dostępne stacjonarnie. Także jeżeli macie sklep C and A gdzieś koło siebie, to zajrzyjcie, bo może właśnie któryś z tych strojów tam dorwiecie. Także przechodzimy w takim razie do rzeczy. Tutaj oczywiście będę Wam wyświetlała to, jaki mam rozmiar oraz jaka jest cena danego kostiumu, bo ja przyznam Wam się, że po prostu nie pamiętam tych wszystkich informacji. Także jeżeli coś Was interesuje, to tak jak mówię, będziecie miały tutaj na ekranie oraz linki w opisie. No to przechodzimy do pierwszego i jedynego stroju jednoczęściowego. Jest to klasyczny czarny strój jednoczęściowy z dużą ilością marszczenia oraz tutaj z takim właśnie na górze biustem, w którym mamy oczywiście wkładki. Mamy dwa ramionczka, które można wyregulować. Z tyłu, jak widzicie, jest dosyć konkretnie zabudowany, także nasze wałeczki tutaj są pod, em, pod opieką i można by powiedzieć, że są schowane. Ja mam rozmiar pięćdziesiąt dwa i wydaje mi się, że mogłam spokojnie wziąć rozmiar pięćdziesiąt, bo ten pięćdziesiąt dwa jest troszkę przyduży. Tutaj na górze naprawdę mam sporo miejsca, nie będę Wam za bardzo pokazywać, żeby mi tutaj dziewczynki nie wypadły, ale naprawdę mam sporo miejsca, także mo- mogłam, mogłam wziąć rozmiar mniejszy. Tu mamy dużo marszczenia i tutaj akurat jeśli chodzi o brzuch, to powiem Wam, że on trzyma tak konkretnie, także Zastanawiam się, jakbym wzięła pięćdziesiąt, to pewnie ściskałby mnie tutaj troszkę mocniej. Natomiast jak widzicie, no on ma za zadanie właśnie tak trochę modelować naszą sylwetkę i powodować, że właśnie ten nasz brzuszek tutaj jest trochę mniej widoczny przez te właśnie takie marszczenia, ponieważ mamy czarne na czarnym, to tak naprawdę tutaj za bardzo nic nie widać. Szczególnie jak się oddaliłam, to pewnie też za bardzo tego nie widać. Natomiast to, co jest w tym stroju na przykład troszkę inne niż w tych strojach z Kapala, które przymierzałam właśnie w poprzednim filmie, to to, że on jest tutaj o wiele bardziej wycięty. Ja na sobie mam e, swoją też bieliznę, pomimo tego, że te kostiumy mają te plomby zabezpieczające, ale ja tak czy siak wolę mieć po prostu swoją bieliznę. I ponieważ wiedziałam, że większość dół mam ciemnych, to założyłam dzisiaj właśnie taką z mm, różową koronką, z taką widoczną koronką, tak żeby było dokładnie widać, bo jakbym miała czarną koronkę, to trochę by nie było widać, czy to jest koronka od stroju i o co chodzi. Także właśnie to wszystko czerwone, co jest widoczne tutaj, e, wiecie, ponad kostium, to jest moja bielizna. No i ten kostium, tak jak Wam mówię, jest taki dosyć tutaj wycięty, także jeżeli lubimy, możemy go na przykład zrobić jakoś tak, w ten sposób, żeby właśnie więcej uda było widocznego i więcej jakby, żeby ta nasza noga wydawała się, wydawała się dłuższa. I pewnie gdybym miała rozmiar pięćdziesiąt, to trochę lepiej by to leżało, bo ten pięćdziesiąt dwa, tak jak mówię, jest troszkę przyduży, ale tak ogólnie to powiem Wam, że ten kostium jest naprawdę całkiem fajny. Dobrze się trzyma, nic mi tutaj nawet ramionczka mi nie spadają, co ja z reguły mam bardzo duży problem, jeśli chodzi o ramionczka, bo wielokrotnie to powtarzałam, ale też nie każdy ogląda wszystkie filmy. Mam po prostu takie ramię, że ono jest raz, że w tą stronę okrągłe, dwa, że w tą stronę, generalnie okrągłe na wszystkie możliwe sposoby. Więc wszystkie ramionczka, bluzki na ramionczka, torby, jeżeli noszę, noszę w ten sposób, staniki, cokolwiek, wszystko, zawsze robi mi po prostu tak. Natomiast w tym stroju mam go już od jakiegoś czasu, ponieważ jeszcze kawałek nagrywałam do vloga też siedząc w tym stroju i teraz do Was rozmawiając, ustawiając aparat i sprawdzając, ani razu mi to ramionczko nie spadło, także to na pewno na duży plus. Więc muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o jednoczęściowy strój i szukacie jednoczęściowego stroju, to ten jest naprawdę bardzo fajny. Jedyny mankament, jak dla mnie, to to, że on jest czarny. Dla mnie czarne stroje kąpielowe to jest w ogóle jakaś pomyłka. Ich jest multum i nie zrozumcie mnie źle, ja tam w tych, wśród tych bikini też mam czarne, bo niestety większość takich była, a przynajmniej duży, jakby dużo modeli takich było. Natomiast no, czarny przyciąga słońce, więc czarny kostium kąpielowy dla mnie, ja z reguły nie wybieram takich. Z reguły jak gdzieś ten czarny się pojawia, to jest, jest jakoś tak wmiksowany po prostu w inne wzory, żeby to nie był taki czarny obszar, który będzie ściągał słońce i w którym będę się gotować. Ale oczywiście są ludzie, którzy lubią tylko i wyłącznie czarne, więc jeżeli szukacie takiego klasycznego, jednoczęściowego, czarnego stroju, który będzie dobrze wyglądał, będzie Wam wszystko zbierał, to wydaje mi się, że to może być to. Tyle tylko, że jeżeli macie moje mniej więcej wymiary, może nawet jesteście węższe trochę w biodrach, bo ja jednak mam, wiecie, tutaj moją dolną oponkę, no i turbodupsko, to raczej wybierałabym pięćdziesiąt, może nawet czterdzieści osiem, bo naprawdę, wierzcie mi, tu jest ogrom, ogrom miejsca, także spokojnie można właśnie, możecie szukać, brać raczej pięćdziesiąt i tak jak mówię, może nawet czterdzieści osiem, no bo to jest kostium. On ma trochę jednak elastanu, chociaż powiem Wam, że tu, w tym obszarze, tego elastanu za bardzo nie czuć, on tutaj porządnie trzyma bebeszek w ryzach. No to teraz przejdźmy do tankini i jeśli chodzi o górę, to jest ona zrobiona bardzo podobnie jak, e, w przypadku tego jednoczęściowego kostiumu. Tankini górę mam w rozmiarze pięćdziesiąt, majtki mam w rozmiarze pięćdziesiąt dwa. No i powiem Wam, że w górę było mi się bardzo ciężko wbić. Trochę się zastanawiam, jak ja z niej się wybiję, a jakby to był mokry kostium, albo jakbym była upocona, to podejrzewam, że wyjście z tego byłoby jeszcze trudniejsze. To jest tankini, który dosyć też mocno nas tutaj trzyma w ryzach. Też mamy tutaj takie delikatne marszczenia, ale ponieważ jest to rozmiar pięćdziesiąt, to możecie zobaczyć, że tu już na górze nie mam aż tak dużo materiału, który miałam właśnie w tym, e, poprzednim kostiumie, gdzie, był, gdzie miałam właśnie rozmiar pięćdziesiąt dwa. Więc możliwe, że jakbym wzięła rozmiar pięćdziesiąt z tego jednoczęściowego, to też miałabym problem, żeby się w niego wbić. E, ramionczka, podobnie jak w tym pierwszym kostiumie, bardzo fajnie leżą. One są trochę takie... Nie, nie macie takiego vibe'u a la lata, lata pięćdziesiąte, że właśnie mamy takie tutaj zabudowanie, te ramionczka idą tak troszkę jakby tutaj, wiecie, w górę, nie są takie proste, tylko tak jakby się schodzą tutaj nam na kark. Taki mam trochę vibe i jeszcze te kropki, tak ogólnie trochę tak pin-up, tylko nie do końca pin-up, bo to jest bikini, a, y, tankini. Ale tak jakoś tak, tak troszkę powiem Wam, że idzie mi w tym kierunku. Z tyłu też jest dosyć mocno zabudowane, możecie zobaczyć, że właśnie żadne nasze, e, wałeczki z tyłu też nie wychodzą, także bez problemu tutaj wszystko się trzyma w ryzach. No i jeśli chodzi o majtki, to rozmiar pięćdziesiąt dwa jest ok. Nie wiem, podejrzewam, że w pięćdziesiąt też bym weszła, bo jednak to jest kostium, on ma bardzo dużo elastanu, ale pięćdziesiąt dwa są po prostu dosyć wygodne. Także ja teraz podciągnę... Aha! Jeszcze zanim Wam właśnie pokażę te majtki. Z koszulką, ponieważ ona jest pięćdziesiąt, jest taka dosyć mocno opięta, może być ten problem, że będzie nam tu, przynajmniej na moim turbodupsku, bardzo łatwo, tu wystarczy chwila nieuwagi i podjeżdża nam do, do góry, dlatego że no niestety jest troszkę przymała, także ja ją teraz podciągnę do góry, zrobię z niej taki, powiedzmy, crop top w pewnym sensie i pokażę Wam właśnie, jak wyglądają majtki. Jak możecie zobaczyć, są dosyć pokaźnie zabudowane. Nie da ich się tak wyciągnąć jak w tym pierwszym kostiumie, żeby tutaj wydłużyć nam nogi. Odrobinę widać moje koronki, ale tylko tutaj, natomiast tak poza tym to są one dosyć dobrze zabudowane. Nie są ponad pępek, nie są to majtki właśnie takie wys- z wysokim stanem, są poniżej, ale wystarczająco, żeby trzymać właśnie tą dolną oponkę w ryzach, że tutaj jak się schylę, czy jak będę chodzić, czy cokolwiek jak będę robić, to że po prostu one nie zrobią mi psz i nie, i nie zjadą mi tutaj z tej mojej oponki. Także akurat jeśli chodzi o tankini, cały komplet ja bym brała w rozmiarze pięćdziesiąt dwa, tak to zwinęłam, że teraz nie mogę rozwinąć. Cały komplet brałabym w rozmiarze pięćdziesiąt dwa, Ale powiem Wam, że mam obawy, czy jeżeli bym nie wzięła góry w pięćdziesiąt dwa, czy znowu nie miałabym podobnej sytuacji jak w tym kostiumie jednoczęściowym, że tutaj byłaby za duża. Także dokładnie tylko i wyłącznie w biuście pięćdziesiąt, <laughs> ale reszta pięćdziesiąt dwa. No pięćdziesiąt też daje radę i też wygląda ok. I to w ogóle wygląda oczywiście też jak jednoczęściowy kostium, bo tak trochę tankini mają trochę takie za zadanie. Są, są różne typy tankini, tak? Mamy właśnie takie, jak ja tutaj mam, czyli z przylegającą bluzeczką, która jest troszkę dłuższa. Mamy też tankini, które mają taką sukieneczkę, taką tunikę jakby. One są trochę dłuższe i trochę luźne tutaj na dole, także mamy trochę więcej tego materiału. To oczywiście zależy, są różne modele, różne fasony, więc wybieramy to, co nam odpowiada. Jeśli chodzi o C and A, wydaje mi się, że to chyba było jedyne tankini, bo podejrzewam, że ponieważ ja lubię tankini, to jest mój ulubiony kostium, to jest taki go-to kostium i z reguły jak wybieram jakiś, to są to tankini. To wydaje mi się, że jakby mieli więcej, to chyba wzięłabym więcej tankini. A ponieważ wzięłam aż trzy bikini, to chyba nie, chyba, chyba tankini było tylko jedno. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję, bo jak byłoby więcej, to trochę lipa. W każdym razie, ja jestem fanką właśnie takich tankini, które są bardziej tutaj dopasowane, dlatego że jeżeli mamy tankini, które jest tutaj luźniejsze, to jak wejdziemy do wody, to pamiętajcie, że ta woda będzie nam tą koszulkę wypychać. Trochę będziemy jak taka meduza wyglądać, albo płaszczka, <laughs> gdzie tutaj ten dół będzie nam po prostu fruwał. No i oczywiście potem jak wychodzimy z wody, to ta cała woda będzie nam się tutaj gromadzić w tej sukience, trzeba ją wyciskać. Wiecie, jakby ja jestem po prostu fanką, mi jest wygodniej, kiedy mam e, tankini, które jest dopasowane, wygląda jak kostium jednoczęściowy, ale właśnie jak e, potrzebuję na przykład, nie wiem, skorzystać z toalety, potrzebuję po prostu się przebrać, potrzebuję cokolwiek, mogę sobie zostawić tą koszulkę i założyć na przykład spodnie na dół i wtedy no problem, narzucić jakąś e, narzutkę. Ja, ja akurat jestem fanką bardziej zakładania spodni, bo wygodniej mi jest, kiedy wiecie, nie obcierają moje duże uda o siebie i nie chodzę cały dzień właśnie obcierając. Oczywiście smarujemy się kremami i filtrami, ale to nie zawsze pomaga. Także ja jestem fanką akurat tego, że właśnie jak mam tankini, to po prostu narzucam jakieś spodnie na górę. Spodnie na górę? Spodnie tutaj na dół. Góry raczej nie osłaniam, bo jestem naprawdę wysmarowana tak, że żadne słońce mnie tutaj e, nie dotyka, ale oczywiście też można narzucić jakąś, nie wiem, koszulę, narzutkę, cokolwiek, tak? W zależności od tego, co lubimy. Każdy ma swoje jakieś preferencje. Jedni wolą sukienki, inni wolą właśnie pareo zawiązać, inni tak jak ja wolą na przykład spodnie, więc naprawdę opcji jest bardzo dużo i każda z nich jest prawidłowa. No i zaczynamy bikini. Pierwsze bikini, bardzo miękkie, bardzo wygodne i na szczęście nie miałam problemu z zapięciem. Natomiast trochę mnie irytuje, bo niestety jest dosyć cienkie i lubi się skręcać i rolować. I nie jestem w stanie tego opanować i nie czuję, jak rymuję, bo próbowałam to wyprostować, te ramionczka wielokrotnie, ale one cały czas się skręcają, pomimo tego, że wszystko jest tu ok.
Jak możecie zobaczyć, o, tak wygląda to ramionczko, ale wystarczy, że parę razy ruszę. Tu to już w ogóle jest skręcone na maksa. Naprawdę, wierzcie mi, próbowałam to odkręcić i udawało mi się, a potem robiłam parę ruchów i już się znowu skręcało. W każdym razie, jeśli chodzi o stanik, stanik mam w rozmiarze, o, widzicie, i już się skręca skubaniec. Stanik mam w rozmiarze pięćdziesiąt, majtki mam w rozmiarze pięćdziesiąt dwa. Stanik jest bardzo miękki tutaj, jak widzicie, nie ma żadnego podtrzymywania biustu ani nic. Ramionczka skręcają się jak głupie. Z tyłu mamy takie zapięcie, o, takie proste, po prostu nasuwane, ale nie miałam żadnego problemu, żeby zapiąć. Natomiast jest dosyć cienki ten em, stanik od góry, po prostu nie ma, jak widzicie, ani grubszych ramionczek, ani szerszego tutaj. Tak więc generalnie wszystkie, wiecie, wałeczki, wszystko jest na wierzchu, no ale to jest bikini, więc niestety często musimy się z tym liczyć, bo często bikini właśnie są w ten sposób konstruowane. Tu już tak jak właśnie widzicie, poskręcało mi się znowu, już przestanę o tym mówić. Natomiast sam ogólnie ten top bardzo mi się podoba. E, gdyby nie to, że właśnie tak strasznie się skręca, co mnie doprowadza do szału, to myślę, że sam top pewnie bym zostawiła, tak po prostu, żeby mieć do chodzenia, nie wiem, po domu chociażby, tak, jak jest gorąco, jak jest upalnie, bo jednak zakładanie sportowych staników, które trzeba, wiecie, wciągnąć przez głowę, to jest w ogóle jakaś masakra. A zdejmowanie ich wieczorem, kiedy mamy lepkie ciało, chcemy iść pod prysznic, wiecie, wykąpać się, to już jest masakra podwójna. Także ja na przykład właśnie nie lubię za bardzo zakładać sportowych staników. Ja wolę zakładać takie miękkie, które łatwo rozpiąć, wiecie, zapiąć, zdjąć i tak dalej. I to byłoby na przykład bardzo fajne. Natomiast ponieważ to się skręca, wiem, że będzie mnie to doprowadzało do szału, także niestety to odpada. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że nawet jak na mój biust, mój biust mam w rozmiarze mniej więcej osiemdziesiąt pięć E, coś takiego. Moja miseczka to jest mniej więcej E, ale w tych sieciów-, sieciówkowych zazwyczaj wybieram D, bo E są rzadko i w D jeszcze jakoś tam wejdę. E, no tutaj akurat nie mamy żadnej miseczki ani żadnego rozmiaru, to jest po prostu rozmiar pięćdziesiąt. E, to biust całkiem ładnie wygląda, nie jest jakiś taki bardzo obwisły. Myślę, że mogłabym go jeszcze podciągnąć właśnie regulując sobie ramionczka, czego nie zrobiłam. I to naprawdę całkiem spoko wygląda. Jeśli chodzi o majtki, majtki mam w rozmiarze pięćdziesiąt dwa. Majtki są dosyć wysoko wycięte. Tutaj ta nasza dolna oponka, nie wiem czy wiecie, ale to się w ogóle nazywa fupa. Ja się tego dowiedziałam jakiś czas temu i to jest Fat Upper Pubic Area chyba, albo Pussy Area? Jakoś tak. Generalnie nazywa się to fupa. Także takie dosyć ciekawe, jak zobaczycie gdzieś właśnie jakiś, um, jakąś, nie wiem, czy rolkę, czy coś tam, czy generalnie na przykład, nie wiem, gdzieś w jakimś e, w jakimś artykule, czy, czy, czy gdziekolwiek właśnie słowo, słowo, czy też jakby akronim bardziej fupa, to to właśnie chodzi o to, czyli właśnie o tą, o ten element, ja to nazywam dolną oponką, bo tu mam górną, tu mam dolną, ale tutaj chodzi właśnie o ten, o ten element nad naszymi kobiecymi areami, areami? Jak ja mówię w ogóle? Nad naszym, wiecie, powyżej naszych kobiecych części. Także jeśli chodzi o te majtki, to one są tutaj dosyć mocno wycięte. Możecie zobaczyć, że całkiem sporo mojej bielizny widać. I gdybym jej nie miała, no to ja czuję, że na przykład tu, ta właśnie fupa tutaj bokiem by mi wychodziła. Także niestety majtki są troszeczkę za mało zabudowane jak, jak dla mnie, jak na mój gust, ale ogólnie widać, że to bikini jest właśnie takim bikini, które ma być... Mm, jak naj, ma, ma mieć jak najmniej materiału, ale będąc jednocześnie takim bikini właśnie dla plus size'ki, bo moim zdaniem i tak nie wygląda to tak najgorzej. Oczywiście wszędzie nam się tutaj wylewa, ale jesteśmy plus size'kami, jak zakładamy bikini, to raczej się tego spodziewamy, ale jednocześnie właśnie możemy się na spokojnie opalać i właśnie możemy, mamy wystarczająco dużo ciała odkrytego, żeby się opalić. Dla mnie to jest po prostu tak, tutaj skręcające się ramionczka, tu niestety ten dół to nie do końca jest dla mnie. Ja jednak bym wolała właśnie takie troszkę bardziej zabudowane, zabudowane figi na dole, bo tu jednak trochę za dużo, za dużo tego wystaje. Aczkolwiek majtki ogólnie są dosyć wysokie. Jak się pochylę, nic się tutaj nie stanie i nie będzie tutaj żadnych jakichś takich, wiecie, problemów, że coś mi wypadnie czy coś w tym stylu. Także majtki tu do góry są całkiem spoko, tylko tutaj mi nie do końca to odpowiada, a to skręcanie to po prostu, zobaczcie już, jak bardzo te ramionka są, no ten akurat tak mniej, ten jest tylko pojedynczo skręcony, ale to, to doprowadza mnie po prostu do szewskiej pasji. Gdyby nie to, naprawdę bikini było całkiem spoko. Następne bikini, troszkę jak widać inny stanik. Zapięcie jest z tyłu takie samo, czyli na taki właśnie haczyk wkładany, ale mamy też już inną rozmiarówkę. Ja mam tutaj rozmiar dziewięćdziesiąt D. I powiem Wam, że po ostatnim e, haulu z Kapala, gdzie właśnie przymierzałam kostiumy kąpielowe, tam też miałam e, stanik i tam był właśnie bikini, gdzie miałam stanik i miałam stanik w rozmiarze dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt pięć i w dziewięćdziesiąt się nie mogłam dopiąć. I dlatego ja tak właśnie przymierzyłam te kostiumy na początku, mówię, Boże, dziewięćdziesiąt i znowu się nie dopnę, ale nic bardziej mylnego, dopięłam się bez żadnego problemu. Co prawda miseczka D niestety jest na mnie trochę za mała. Niby to ładnie wygląda, biust tutaj tak, wiecie, ładnie, ładnie jest. Natomiast gdyby popatrzeć na to jako na stanik, no to niestety, ale biust, nie wiem na ile to będzie widoczne, ale on po prostu, no miseczki są za małe i on mi zgniata ten biust i tak powoduje, że on tutaj nieładnie wygląda. Także zdecydowanie, jeśli miałabym wybierać, to tutaj <laughs> musiałaby być miseczka E i chyba jest w ogóle ten stanik do miseczki E, no bo to jest rozmiarówka plus size, także mamy chyba nawet i w ogóle dziewięćdziesiąt pięć też wydaje mi się, że rozmiar. Nie, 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 sprawdźcie, sprawdźcie na dole, bo tak jak mówię, wydaje mi się.
Jeśli chodzi o zabudowanie, to też troszkę jest lepiej zrobione niż ten poprzedni stanik. Nic mi się tutaj nie skręca, ramionczka są dosyć szerokie. Z tyłu wygląda w ten sposób, także mamy tutaj to zapięcie właśnie takie, mm, no, takie wiecie, wsuwane po prostu, także to ładnie tutaj wygląda. Więc jeśli chodzi o stanik, na pewno w przypadku mojego biustu i mojego ciała, jakby tego, jak się tutaj wszystko układa, jest dla mnie lepszy niż tamten. Gdyby miseczka była bardziej dopasowana, wydaje mi się, że też całkiem spoko by wyglądało. Teraz majtki. Majtki mam w rozmiarze pięćdziesiąt dwa. Majtki są, jak widzicie, dosyć wysoko zabudowane. Tu mam pępek, więc one sięgają do pępka. Mamy z boku sznur, sznureczki, więc zastanawiam się, pewnie można by je tutaj jeszcze jakoś podciągnąć, żeby na przykład sobie je dopasować. Są dosyć mocno zabudowane, za bardzo, tu mi ta koronka trochę wystaje, ale ogólnie za bardzo tutaj ta moja bielizna nie wystaje. I naprawdę powiem Wam, że ten, e, to bikini całkiem spoko leży. I tutaj zobaczcie, że ja mówiłam na początku, jak przymierzałam ten strój jednoczęściowy, że czarne stroje <laughs> są trochę ogólnie słabe. Ale zobaczcie, że e, tankini było czarne w kropki. Poprzedni był czarny taki w takie, takie wzorki takie tam geometryczne. Ten też jest taki czarno-biały w maziaje po prostu, więc naprawdę jest sporo niestety kostiumów, e, kostiumów czarnych, natomiast też widziałam w C and A sporo kolorowych. Był czerwony, był em, taki granatowy chyba w liście i ja mam też na koniec jeszcze zielony Wam do pokazania. Także no jeśli chodzi o bikini, to wydaje mi się, że to jak na razie z tych wszystkich kostiumów, które do tej pory przymierzałam, naprawdę jest całkiem spoko. Bardzo mi się podoba, jak leży, oczywiście tak jak mówię, biorąc pod uwagę, że ten stanik jest troszeczkę, ta miseczka jest za mała i powinna być nieco większa, ale jakby była większa, to biust tutaj myślę, że fajnie by leżał i zobaczcie, że też ładnie jakby jest podtrzymany, że on jest tak lekko nawet uniesiony, to widać też trochę nawet po tym właśnie, jaki kształt mają nasze piersi. Także jeżeli szukacie właśnie sportowego, no Boże, co ja z tym sportowym? W Kapalu też to samo powiedziałam, że jeżeli szukacie sportowego stanika. Jeżeli szukacie po prostu góry jakiejś od bikini, bo powiedzmy macie dół, macie czarny. Ja mam taki czarny dół jeszcze z Marksa i Spencera kupiony za czasów, kiedy Marks i Spencer był w Polsce. Czyli normalne czarne majteczki, ale z taką delikatną, dosłownie małą jakby spódniczką. Nie jest jakaś ona długa, taka po prostu, wiecie, na, na długość majtek, ale wtedy taki właśnie taka góra z, e, od bikini do tej, do tej spódniczki, myślę, że byłaby spoko i wtedy nie muszę kupować majtek, jeżeli mi one nie odpowiadają, aczkolwiek też całkiem spoko wyglądają. Także naprawdę w tym momencie można kombinować na różne sposoby, mieszać, łączyć, tak, wiecie, różne, różne rzeczy robić. Także no to bikini jak na razie najlepsze z tego całego zamówienia, ale ja mam takie właśnie zielone i to zielone bikini, które zaraz zobaczycie, to jest po prostu petarda. No i tak się prezentuje to zielone bikini, kolor petarda.
Materiał, powiem Wam, jest troszkę dziwny. Zastanawiam się, jak on będzie wyglądał, jak się będzie zachowywał, kiedy zostanie zmoczony, bo to jest taki materiał trochę jakby nie kostiumowy, w sensie możecie zobaczyć, że on ma takie delikatne żłobienia, jest trochę taki jakby bardziej materiałowy niż jak kostium kąpielowy. Stanik mam również w rozmiarze dziewięćdziesiąt D i też niestety ta miseczka D może nie jest aż tak mała jak w tym poprzednim staniku, ale nadal wydaje mi się, że E troszkę powodowałaby, że te piersi wyglądałyby tak bardziej jakby ładniej i byłyby po prostu włożone w miseczkę. Tutaj mam wrażenie, że trochę niestety jakby tak lekko spłaszcza, ale i tak nie jest tak najgorzej. E, szerokie ramionczka. Tutaj też jest dosyć szeroko. Zobaczcie, że właśnie nasze takie wałeczki tu z boku są naprawdę całkiem pod kontrolą. No i z tyłu tak to wygląda. Mamy troszkę inne zapięcie, bo mamy coś takiego. E, czyli takie zapięcie właśnie na zatrzaski. To jest bardzo podobne zapięcie jak w tych stanikach właśnie z Kapala, w kostiumach z, Kapia, z Kapala, gdzie miałam <laughs> ogromny problem, żeby się zapiąć, bo jednak wcelować, trafić. Naprawdę, tu na szczęście nie było tak źle, dosyć szybko i łatwo poszło i to zapięcie w ogóle mi się nie wbija z tyłu nic, ani też nie ma takiego, wiecie, skręcania się z tyłu, no, tej, tej części właśnie od stanika, bo w tamtych właśnie e, e, kostiumach widziałam, że jak się odwracałam, to jakby to było takie skręcone, takie przesunięte, a tu wszystko ładnie się trzyma, także naprawdę powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego stroju. Dół to są takie majteczki, ja mam je w rozmiarze pięćdziesiąt dwa, czyli jak widać jednak jeśli chodzi o majtki, pięćdziesiąt dwa zdecydowanie lepiej na mnie leży. E, one są, jak widzicie, dosyć pełne, niewiele tej mojej koronki różowej wystaje spoza nich, więc naprawdę są takie konkretne. Tu mam pępek, więc jak widać też dosyć wysoko leżą, tutaj nam wszystko trzymają. No i mamy taką dziwną szarfę tutaj. Ona tak służy nam, wiecie, po prostu ozdobnie. Bardzo fajnie wygląda, więc ja jej nie rozwiązuję. Pewnie, chociaż nie, chciałam powiedzieć, że można by ją było zawiązać z tyłu, ale z drugiej strony po co? Z tyłu jakbyśmy ją zawiązały, to było nam się ciężko leżało, no bo wbijałaby nam się tutaj w kość ogonową, więc wydaje mi się, że tu z przodu naprawdę całkiem fajnie wygląda. I to bikini właśnie w tym fasonie, czyli z takim stanikiem, z takimi majtkami tutaj, z tą szarfą, występowało w kilku różnych e, kolorach. To, co powiedziałam Wam wcześniej, czyli czerwony, e, granatowy w jakieś wzory i chyba jeszcze jakiś inny, to właśnie było bikini w tym jakby modelu, w tym fasonie. Dlatego ja nie brałam tamtych pozostałych kolorów, bo stwierdziłam, że trochę bez sensu, bo to będzie cały czas to samo bikini pokazane Wam w innych kolorach. A ja chciałam zobaczyć, jak różne modele staników, różne majtki, jak to wszystko wygląda właśnie na ciele plus size. Chciałam w zasadzie nawet nie tyle ja zobaczyć, tylko też Wam pokazać, żebyście wiedziały, jak to mniej więcej wygląda, jak to leży, na co zwrócić uwagę. Jakbym Wam pokazała to samo bikini w czterech różnych kolorach i to byłby film, to jaki to byłby film? Tak naprawdę bez sensu trochę, także musiałam się zdecydować na jeden, ale ten zielony jest, powiem Wam, no przepiękny, naprawdę prze, prze, przepiękny. I w tym momencie powiem Wam, że bardzo żałuję, że już nie mam współpracy z C and A, bo przez kilka lat miałam współpracę, gdzie mogłam właśnie co jakiś czas miałam bon, mogłam sobie zamówić co chciałam e, i prezentowałam Wam właśnie e, swoje zamówienia. Natomiast już od jakiegoś czasu, wydaje mi się, że chyba od jakichś, to już będzie ze dwa lata, półtora roku, dwa lata, chyba dwa lata. Niestety tej współpracy już e, nie mam, także trochę żałuję, bo ten kostium byłby przeboski i naprawdę myślę, że w ogóle zastanawiam się, czy go sobie nie zostawić. Dajcie mi znać, co sądzicie w ogóle o tych bikini, które Wam się najbardziej podobają, a może tankini, może jednoczęściowy. Dużo już rozmawiałyśmy też pod filmem z Kapalem, więc rozumiem, że nie będziecie pisać na przykład tych samych komentarzy, co preferujecie, ale możecie dać znać na przykład, które z tych strojów Wam się podobają, gdybyście miały kupić, a może coś właśnie wypatrzyłyście w tym roku ciekawego. Także czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry oraz zasubskrybujecie mój kanał. Jeśli nie widziałyście tamtego filmu ze strojami z Kapala, to tutaj Wam zostawiam odnośnik. Zobaczcie właśnie, jak tam wyglądały stroje. No i jeśli mamy porównać w zasadzie oba te filmy, to praktycznie tam tylko jeden kostium kąpielowy był taki, że mogłam go zostawić i to był po prostu hit tego i większość waszych komentarzy była taka, tak, koniecznie ten, ten jest najlepszy, ten jest najlepszy, ten jest najlepszy. Natomiast w przypadku tego zamówienia wydaje mi się, że tak de facto większość tych strojów jest całkiem spoko. Może no, tankini było trochę za małe, ta góra, więc pewnie musiałaby być większa. Jednoczęściowy troszkę za duży tutaj, ale ogólnie jakby dobrze leżał. E, To pierwsze bikini to miało to majtki takie trochę słabe, natomiast te dwa ostatnie, czyli to i to właśnie e, w takie biało-czarne maziaje, naprawdę fajne bikini. Powiem Wam, że no, zastanawiam się, chyba jeśli bym miała zostawić, to chyba bym sobie zostawiła zielony. Jednak jest taki, wiecie, fajniejszy, wiosenny właśnie i tak jak mówię, można założyć po prostu jakieś spodnie do tego, no o, tutaj jednak drobny mankament, tak, bo jak mamy coś takiego, no to już trochę trudniej założyć spodnie na to, tak? To już w tym momencie tylko i wyłącznie jakaś narzutka, jakieś pareo, jakieś coś tutaj od góry, bo jednak jak wciągniemy spodnie, no to to nam będzie przeszkadzać, chyba że to po prostu rozwiążemy i gdzieś tam poupychamy po bokach czy coś w tym stylu. Ewentualnie spodnie nałożymy jakoś tak, wiecie, tu i wtedy to <laughs> będzie nam, nie wiem, kombinuję trochę. W każdym razie właśnie dajcie znać, który z tych strojów Wam się podoba, który byście zostawiły, czy jesteście w ogóle fankami, bo w sumie o tym nie rozmawiałyśmy przy poprzednim filmie, czy jesteście fankami czarnych strojów, czy właśnie wybieracie jakieś takie bardziej kolorowe, e, krzykliwe, czy macie jakieś takie swoje tonacje, w które lubicie chodzić. Ja też w sumie patrząc na stroje nie zauważyłam żadnych strojów kąpielowych w takiej, bym powiedziała, tonacji ziemi. Czyli właśnie białe, beże, brązy, coś takiego. Bardzo mało jest takich kostiumów. Jednak większość kostiumów kąpielowych to jest albo czarna, Albo jeśli już, to właśnie mamy taki full kolor typu żółcie, czerwienie, właśnie róże, tak jak ten, to bikini z Kapala, fiolety, zielenie, tak? Mamy bardzo dużo kolorowych strojów, ale raczej nie mamy takich strojów ala właśnie kolory ziemi, czyli takie, czy pastelowych strojów. Nie, pastelowych strojów też nie widziałam. To jest ciekawe w sumie. Także dziękuję Wam w takim razie jeszcze raz, już nie przedłużam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry oraz zasubskrybujecie mój kanał. Czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!